Większość z tych, którzy przybyli z Judei, by odwiedzić Marię, po zobaczeniu, co się wydarzyło, uwierzyło, że Jezus jest Mesjaszem. Niektórzy z nich pobiegli do faryzeuszy opowiedzieć, czego dokonał Jezus. W tej sytuacji arcykapłani i faryzeusze zwołali Najwyższą Radę i tak razem deliberowali. Co robić? Faktem jest, że człowiek ten dokonuje wielkich cudów. Jeśli jednak nie powstrzymamy go, wszyscy uwierzą, że jest on Mesjaszem, a wówczas wybuchnie rewolta. Wtedy przyjdą Rzymianie i zabiorą nam to, co mamy najcenniejsze – świątynię i naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który tego roku pełnił obowiązki arcykapłana, tak przemówił. Czyżbyście niczego nie rozumieli? Lepiej będzie, jeśli jeden człowiek poniesie śmierć, niż miałaby ona pochłonąć cały lud. Nie wypowiedział jednak tego sam z siebie, lecz jako urzędujący arcykapłan wyrzekł proroctwo pokazujące, że Jezus umrze zarówno za Żydów, jak i za nieżydów, aby wszystkie Boże dzieci rozproszone w świecie zostały w Chrystusie razem zgromadzone. Tego dnia zdecydowali, że zabiją Jezusa. Z uwagi na zaistniałą sytuację Jezus przestał jawnie nauczać elity religijne i udał się do miejscowości o nazwie Efraim, która znajdowała się na skraju pustyni. Tam przez pewien czas przebywał tylko z uczniami. Gdy zbliżała się kolejna żydowska Pascha, mnóstwo osób z różnych zakątków Judei i Galilei przybywało do Jerozolimy, by poddać się oczyszczeniu. Wielu z nich pragnęło zobaczyć Jezusa. Schodząc się do świątyni, tak rozprawiali: jak myślicie, czy On przybędzie na święto? Tymczasem arcykapłani i faryzeusze ogłosili, że każdy, kto dysponowałby informacjami o miejscu pobytu Jezusa, ma im o tym donieść. Chcieli bowiem go pojmać.
Co robimy z tym, co przekracza naszą zdolność zrozumienia? Wypieramy ze świadomości, czy też próbujemy przyjrzeć się sprawie w nowym świetle? W jedenastym rozdziale Ewangelii według Jana znajdujemy opowieść, która w sposób szczególny zmusza nas do skonfrontowania życiowej postawy. To jest scena, która wydarzyła się zaraz po wskrzeszeniu Łazarza i jest to zderzenie niebiańskiej mocy z ludzkimi schematami, planami i lękami.
W czasach, gdy nasze życie wydaje się zdominowane przez dążenie do utrzymania materialnego statusu, a algorytmy sugerują nam, co mamy robić, co myśleć, a nawet co czuć, skutki wskrzeszenia Łazarza uderzają jak grom z jasnego nieba. Ludzie, którzy byli świadkami tego, co uczynił Jezus, stanęli przed wyborem. Uwierzyć, że to, co wydaje się niemożliwe, jest możliwe, czy też pobiec i donieść faryzeuszom, próbując zamieść cudowne zdarzenie pod dywan. W dzisiejszych czasach, podobnie jak w tamtych, cud wskrzeszenia może stać się kamieniem obrazy dla nauki i rozumu. To niesamowite, że wskrzeszenie Łazarza staje się tak samo zarzewiem wiary, jak i kamieniem obrazy. Dla niektórych jest zaproszeniem do wiary i zaufania. Dla innych jest zagrożeniem dla ustalonego porządku świata, w którym kontrola i władza wydają się być najwyższymi wartościami. Arcykapłani i faryzeusze, stojąc w obliczu cudu, któremu nie mogli zaprzeczyć, zdecydowali się na eliminację źródła swojego niepokoju. Maszyna do zabicia Jezusa poszła w ruch. W działaniach Wysokiej Rady odnajdujemy wieczną ludzką tendencję do niszczenia tego, czego nie rozumiemy lub czego się boimy. Lepiej, aby jeden człowiek umarł za lud, niż by cały naród miał zginąć. Powiedział Kajfasz, arcykapłan, nie zdając sobie sprawy, że jego słowa stały się prawdziwym proroctwem. Ta historia przypomina nam także o proroctwie Izajasza z pięćdziesiątego trzeciego rozdziału jego księgi. Lecz on został przebity za nasze grzechy, zmiażdżony za nasze nieprawości. Kara za nasz pokój była na nim, a jego ranami jesteśmy uleczeni. W tych słowach, tak jak w uruchomionej społecznie machinie, która uśmierci Jezusa, kryje się tajemnica naszego zbawienia, zwycięstwo życia nad śmiercią, miłości nad nienawiścią, wiary nad strachem. W naszych czasach, gdy wydaje się, że wszelkie wartości są względne, a prawda jest kwestią interpretacji, opowieść o skutkach wywołanych przez wskrzeszenie Łazarza stawia wyzwanie naszemu postrzeganiu świata. Czy jesteśmy gotowi, tak jak Maria, Marta i Łazarz, zaufać Jezusowi, nawet gdy Jego drogi wydają się być dla świata stromo pod górkę? Czy mamy odwagę stanąć po stronie prawdy, nawet gdy świat próbuje ją zakryć płachtą niewiary i cynizmu? Niech ta historia będzie dla nas przypomnieniem, że w centrum naszej wiary nie stoi dogmat czy doktryna, ale osoba Jezusa Chrystusa, który przyszedł, aby zgromadzić razem w jedno rozproszone dzieci Boże.
W obliczu wyzwań naszych czasów, w obliczu lęku przed nieznanym i niepewności jutra, mamy nadzieję, która przekracza wszystkie lęki. Mamy także nadzieję na prawdziwe życie w Jezusie oraz na miłość, która pokonuje wszelki strach. Stajemy dziś na rozdrożu podobnie jak ci, którzy wtedy spotkali się z Jezusem. Możemy uciekać do bezpiecznych, ale pustych przekonań, które oferuje nam świat. Możemy, pełni wiary, podążać za Chrystusem, wybierając taki sposób życia, który przekroczy granice śmierci i otworzy przed nami drzwi do wieczności. Wybór należy do nas. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.